Cześć, nie wiem, czy widzieliście latający ostatnio po internecie screen z egzemplarzem wiertarki kolumnowej z Muzeum Techniki w Warszawie. Doprowadziło mnie to do kupna wiertarki Celmy za dwieście złotych. Widzicie, mam tutaj taką małą graciarnię ze starymi narzędziami, głównie produkcji angielskiej. Są to Black Deckery, niektóre są z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Celowałem w maszyny angielskie, bo nie widziałem sensu w kupowaniu polskich narzędzi, no bo mówię, w Polsce, no to wiadomo, wszyscy będą mieli te Celmy, wszyscy kolekcjonerzy, no to jest najpopularniejsze, co możesz tu mieć, nie? Zainspirowali mnie tym właśnie do kupna tej wiertarki, no bo zauważyłem, że z jakiegoś powodu, no polska technika może być no, ciężka do uzyskania, więc no to jest pierwsza, będę dołączał kolejne, jeżeli znajdę coś w fajnym stanie w oryginale, jest polski uchwyt, jest oryginalne tutaj malowanie, tabliczka znamionowa jest w bardzo dobrym stanie, jest przełącznik blokady, yy, który potrafi wypadać, przewód jest polski, wszystko jest w świetnym stanie, nic się nie uszkodziło po tylu latach, ona dalej działa, nic się z tym nie dzieje. Także jest naprawdę super.